Siema widzowie, witam wszystkich na tym nowym odcinku. Dziś gramy w Star Wars. Coś tam, nie pamiętam tytułu, pewnie macie właśnie w tytule filmu. To wszystko napisane tam, więc no wiecie, jakby ja niezbyt pamiętam, ale wiem, że to jest gra Star Wars. E, zagrałem sobie parę tam poziomów, malutko, ale no grałem, ale jest kozacko, naprawdę zarąbista i zdecydowałem zrobić sobie z tego odcinek. Bo ta gra była spoko, sorry, że od razu mówię, sorry, że nie słychać tego dźwięku, ale no nie mogę nic poradzić. I no, mm, ogólnie też sorry, że nie było tak długo odcinka, jakiś miesiąc, coś takiego. Ale no zbytnio nie miałem czasu, więc no wiecie, jak to jest też teraz jest szkoła, ja mam osiem godzin dziennie, więc tak trochę unlucky sytuacja. No i on, on tutaj mówią, że muszą iść naprawić takie y, dwa rzędy, jakby oni tutaj mówią, w sensie, ja, ja myślę, że wy to słyszycie, ale raczej nie słyszycie, bo tutaj nagrywanie jest dość takie, wiecie, sobie. Ale no, mam nadzieję, że w sensie ja słyszę, nie? Co oni teraz mówią, co oni mówią w czatach. Oczywiście będziecie wszystko yy, widzieć, ale tak lekko nie będziecie słyszeć. Jak widzicie, już grafika jest trochę, wiecie, koks. Później tutaj, i żeby nie było, to ja to, no, grafika jest zarąbista, nie? Tylko le- lekko było dziwne, że chłop się z tych schodów jakby steleportował, nie? Bo patrzyłem tam i go już nie było. No i co widzowie, i ogólnie piszcie w kom, czy chcecie więcej odcinków z tej serii, z tej nowej serii. I no, jak napiszecie, że będziecie chcieli, to tak, a jak nie, to nie. Kurde, jeśli teraz mi pies będzie płakał, bo ogólnie to widzowie, y, mam nowego psa i on zbytnio bardzo, bardzo dużo płacze, ale nie dlatego, że on się źle czuje, czy coś, tylko dlatego, że jakby on musi coś robić, on nie może być sam. Dobra, chyba musimy iść tutaj, widzowie. Tak, chyba ta. Dobra, lecimy. Dobra. Widzowie. Aha, chłop mi teraz powiedział, ten bot mnie tak pocisnął, że powiedział tak. Yy, ty jesteś tym do wywalenia, śmieciarnią, ale niezautoryzowaną. Chłop mi tak powiedział. Ty, to, to tak się... Chłopie, to ja ogarnąłem to dopiero teraz. No dobra, tutaj idę. Do... Skoczyłem. Dobra. Widzowie, jak widzicie, to, to, to tutaj grafika jest z koks, naprawdę. Nie, teraz pies będzie szczekał, nie?
Grafika jest serio koks i tak o, w ogóle. Ja ogólnie nie widziałem całej fabuły. Co ja tutaj mam zrobić? A, dobra, dobra. Tutaj mam skręcić. Widzowie, ogólnie to ta gra słyszałem, że jest trudna, bo tutaj prawie nic nie podpowiadają. Tutaj trzeba wejść? Tak, trzeba wejść. I teraz gdzie? A, dobra, tu. Jak widzicie, widzowie, to ta gra serio jest kozacka. Ty, jak ja teraz mam? Dobra. No i piszcie, czy chcecie z innej serii. Też próbowałem nagrać G T A, tylko że jakby, no nagrałem jednak, no zrobiłem parę tam misji w tym G T A, ale no nie nadawało się do, do włożenia do filmu. Ty, a w ogóle, czy mnie dobrze słychać, nie? Bo ja mam taki nowy mikrofon i wiecie. Ogólnie sorry, że teraz będą się słabiej pojawiać te filmy jednak, bo, bo kurde, prawie spadłem. Bo no ja też mam szkołę teraz, niestety. O dobra, ten chłopek powiedział nam, żebym szedł dalej. I co ja teraz mam robić? A dobra, zejść. A tutaj znowu trzeba wskoczyć. Widzowie, ale naprawdę widzicie? O kurde. A jeśli mi to spadnie na łeb? Dobra, mniejsza. Dobra. Dobra. Aha. To co ja teraz mam zrobić? Dobra, udało się. Ty, ale to jest serio, ta gra jest serio trudna, widzowie. Jakbyście nie wiedzieli, ta gra jest naprawdę trudna, możecie sobie spróbować, dam wam tytuł przypięty, nie kosztuje nawet tak dużo. Kosztuje... W sensie na komputerach nie wiem ile, ale na konsolach tych to kosztuje ona chyba sto pięćdziesiąt dwa złote. A się naprawdę opłaca ją kupić, bo jest bardzo fajna, bardzo kozacka. Dobra, my sobie tutaj weszliśmy, jak widzicie, co ja teraz mam zrobić, dobra. Ta gra jest naprawdę bardzo koks. Kurde, nie straciliśmy jeszcze żadnych żyć, bo jak widzicie tutaj jest pasek na dole. <gasps> Co to jest, widzowie? Patrzcie, co tam jest, jakiś kraken, bez kitu. Naprawdę. Widzowie, ta, ta gra jest taka kozacka. Ja tutaj nie doszłem, nie? Dobra. I widzowie, co ja teraz mam zrobić? O, tutaj jest ten typ, ten fajny, ten miły. Dobra, ja chyba tutaj mam wskoczyć, ale jak? W sensie, że... Tak? Dobra, tak. Dobra. To chyba to mieliśmy naprawić, wiecie, widzowie? Tak, to, to było to. Ja tutaj mam... Ja doskoczę? Doskoczyłem. Aha.
Ogólnie ja wam będę tutaj mówić ten, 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 różne czaty, które będą mówić tam, bo wy chyba nie słyszycie. To wiecie, widzowie. Dobra. Bo tutaj w tej grze jest bardzo fajna też fabuła. O, teraz mówią, że coś tam marzenie każdego, jakby, bo oni są złomiarzami tych, tych, tych w Gwiezdnych Wojnach i no, i że to jest marzenie, że on może odlecieć i za tyle hajsu może sobie całe życie ukom- ukombinować, co ten, ten. I właśnie oni teraz mówią, że oni niby byli źli ty, ci z mocami, a on mówi, nie wszyscy. No to szkoda, y, to jeśli nie wszyscy widzowie, jeśli on powiedział, że nie wszyscy byli źli ci z mocami, to nie, on, ten robocik miły. Mi się wydaje, że jeśli on powiedział, że nie wszyscy są źli ci z mocami, to mi się wydaje, że on mówi, że ktoś z jego rodziny, jakiś tata, jakiś ktoś z jego rodziny chyba ma te moce, wiecie? I one są podobno nielega- nielegalne, mówią. Aha, oni już to zabrali. Co oni zabrali? Dobra, widzę. Co się dzieje? Aha, coś się wybuchło. I teraz co będzie? Co be... Ja nie gadaj, że ja przegram tak. Aha, cała, cała, wszystko się zezwoliło. Śmiesznie. I ja teraz muszę to unikać. Chyba że muszę zostać. Czy co ja mam? O nie, właśnie idziemy do tego krakena, tego. Co to jest? Widzowie, nie, my idziemy do tego kosmicznego. Nie, nie, nie gadaj. Nie gadaj. Nie, nie, ja przegram. Patrzcie, jak to wygląda z bliska, kozacko. Dobra, my się zaczepiliśmy o jakieś kable. Na szczęście. W sensie, no, no gra nie mogła się tak skończyć. Tak. Kurde, on spada chyba. Patrzcie, jak to kozacko wygląda, widzowie, ta grafika. O nie, on spada. Co ja mam teraz? Aha! To on miał! To on miał tą moc! Ty, teraz roz... Patrzcie, jak to wygląda. Te, te, te w tle. To on miał tę moc. Dobra, widzowie, z- z- zrozumiałem. Patrzcie, jak to kozacko wygląda. Widzowie, naprawdę, ta gra jest taka koks, że jeśli będziecie chcieli drugi, drugi odcinek, ja chętnie naprawdę zrobię ten drugi odcinek, to mi piszcie w kom, czy będziecie chcieli drugi odcinek. I ogólnie też dziękuję za sto pięćdziesiąt, nie, sto czterdzieści subów. No i myślę, że dobijemy dwieście, bo, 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 bo fajny jest ten kanał, chcę dobić dwieście.
Raczej nie będzie tak jak, jak multi, że trzysta subów i twarz od razu X D. Nie, dobra. Aha, i on teraz mówi, żeby on siedział cicho, bo on nic nie widział. W sensie, żeby cicho siedział, bo to jest nielegalne. Te moce jakby. Aha, i wybuchło cała te, te, te najważniejsze te, te, te główienko i, i wszyscy spoko, nikt się nic, niczym nie przejmuje, nie? No pewnie. Oni teraz są w jakimś metro. Chyba. Ogólnie no, ten kanał nie jest taki bardzo, w sensie, bo ja nie jestem też takim fanem Star Warsów. No i ja w ogóle nie, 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 nie oglądam, nie, nie interesuję się. Ale no, ta gra była taka koks, że ja nie mogłem odmówić zrobienia odcinka z tego. W sensie znalazłem i od razu robiłem, nie? Bo... Bo ja w ogóle nie jestem takim fanem tych Star Warsów. W sensie nie, że mam coś do, do ludzi, którzy lubią tych Star Warsy oglądać itp. No ale... No wiecie. Ale wiem, że to nie jest na podstawie filmu. Tu nic nie ma na podstawie filmu, to jest wymyślona historia, tylko grafika jest taka, wiecie, w takim stylu. Nie no, oni teraz pół godziny będą mówić, nie? Ja mówię, co oni mówili, że on mówi, żeby on nic nie gadał nikomu i on mówi, że to jest nielegalne przecież, i on mówi, żeby si- cicho siedział i tyle. W sensie z tej konwersacji to tyle. Co on, co on teraz robi? On śpi? No halo, chłopie. Obudź się, co masz robić, powiedz. Aha! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest miły człowiek? To ja teraz chodzę? No chodzę tak. Gdzie on jest? Gdzie jest ten typ? On tam ucieka. Czemu on ucieka ode mnie? On nie ma ode mnie uciekać. I po co ja go gonię? Wy chyba będziecie widzieć, widzowie, z drugiego monitoru słabszy ten, e, słabszą grafikę. Wiecie, widzowie, słabszy, nie grafikę, tylko co, te, co teraz?
Co ja teraz mam robić? Nie grafikę, tylko jakby ciemniej będziecie widzieć to wszystko. Ty, gdzie ja jestem? Co się dzieje? Nie, ej, ja nie wiem, co się dzieje. Kto to jest? To jest jakiś zły? Tak, on też ma moc. Dobra, widzowie, muszę... Aha, to był sen! To był sen! To był sen! I oni teraz mówią, że coś się stało. Aha. Oni chyba teraz sprawdzają, czy oni mają tu moc. Wiecie? Widzowie? Kto to jest? To jest ktoś ważny? Nie wiem, czy mój pies może? No właśnie. Dobra, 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 dobra. Widzia- widzowie, ja zrozumiałem. Musiałem tutaj sobie trochę też puścić w drugich słuchawkach. Oni właśnie teraz szukają tego człowieczka, który ma moc. Co oni robią? Oni są źli. Jeśli on teraz zareaguje, to, to on wszystkich, to on odkryje się. Widzowie, ta gra jest serio bardzo wciągająca, ale <laughs> w sensie nie w takim sensie. On chyba teraz wszystko powie, że, że to on, nie? Że on ma moc. Kurde, jakaś muzyczka.
I on teraz mówi, czy co, co, co? Bo nie rozumiem. O! Dobra, on ma miecz. On ma miecz. On ma miecz. On ma miecz. <gasps> Nie! Czemu? On jest złym człowiekiem. Aha. No czemu on powiedział, że on jest Jediem? Wstawaj! Dobra, essa z nimi. Kurde, co ja mam robić? Dobra. Widzowie, to jest serio, to jest serio trudne. Czyli, że ja pod tym przyciskiem... A, dobra, rozumiem. Aha. <laughs> Nie no, broń się. Dobra. Pyk, cyk, myk, byk. Masz. No co ja mam teraz robić? Dobra. Pyk, cyk. Widzowie, bo ja będę miał tylko jeden ten. Jedno życie. Ja teraz mam. No dobra, rozumiem, że... A, dobra! To tak. Chcemy to załatwić.
No nie! No dlaczego? Przecież ja nie zrobiłem nic źle. Dobra. Widzowie, sorry, że słabo mówię tak trochę. Prawie w ogóle. Ale... Nie! Widzowie, to jest serio taki moment, taki, że nie, nie wiem, co ja mam robić teraz. Jeśli ja przegram, mam tylko jedno życie. Dobra. Wchodzę. Bierz to. No co? Przecież oni mi nie dali ten. Oni mi nie dali nic zrobić. Nie, widzowie. To, to, to następ... widzimy się w następnym odcinku, jeśli oni mi to dadzą zrobić wszystko od początku. I widzimy się w tej samej części. Ale widzowie, według mnie to było trochę niesprawiedliwe, że wtedy było akurat ten, że oni sobie tam rozmawiali, a ja nie mogłem ich zaatakować tym mieczem. No dobra, czyli oni mi tutaj dali. No i co teraz? Ty, oni są mocni, nie no, nie da się. Uuu. No masz. Dobra. Dobra. Kurde, nie chcę tam iść. Nie! No, ale no, to ja nic nie mogę zrobić, no. Halo. No co to była za niesprawiedliwość? On mnie wepchał do rowu i, i co? Do rogu.
To było niesprawiedliwe akurat. Ja nic nie mogłem zrobić, widzowie, naprawdę. Ja, ja próbowałem, ale no, widzowie, ten film dużo trwa, wiecie? Bardzo długo. Widzowie, trzeba będzie zrobić live'ika chyba na tej grze, bo naprawdę ja się tak wciągnąłem w tą grę, że widzowie albo live'ik, albo duże, dłuższe odcinki, nie? To załatwimy tych i widzowie, no wiecie, będzie koniec. Zaraz. No niestety będę musiał wyłączyć to, bo, bo, bo nie mogę grać. Wiecie. Jak ja to zrobiłem, że ich zaatakowałem? Ty to leżysz? Później. Czekamy na drugiego. Ty też? Essa? Czekamy na trzeciego. Ty. Kurde, kurna. Ty też? Ty też. Do widzenia. Znaczy co? Co? On się regeneruje? Co fini? Co, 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 co? Ała. No ile ich? Ich nie powinno być trochę mniej przypadkiem? Ale tak jeśli oni będą w rogach, to, to jest trudniejsze, wiecie? Ała. Dobra, widzowie, sorry, że tak nic nie... No ale ile, no, no. Bez kitu, no. No dobra, bez przesady, no. Rozumiem, że oni chcą, żeby było śmiesznie, ale no. Co ja teraz mam zrobić? No. Nie no. No. Co do tyłu? Co mi mówisz? Co mam robić? Nie będziesz mi rozkazywać. Kurde!
Możesz powiedzieć twoim kolegom bardzo mile, że żeby sobie poszli? Dobra. Teraz go jakby... Ło! On powiedział takie coś. Dobra, nice. Nie no. Dobra, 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 widzowie. Robimy to. Tu, tu, no na pewno. Dobra, no dobra, on leży. Co teraz? <laughs> Chłopco nawet nie zdążył powiedzieć nic. Co teraz? Dobra, widzowie, mówiłem, że już na ten czas to już zaraz będzie koniec odcinka. No i co, widzowie? O kurczę, co ja mam robić? Nie rozumiem. Jeśli ktoś grał, to niech mi da jakieś wskazówki, bo ja teraz naprawdę nie rozumiem, co mam robić. I raczej czas odcinka już się skończył. No i co, widzowie? No i siema!